Elo, elo, elo. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zagramy w... No, <laughs> a w co innego możemy. Jest to gra piłkarska. I będziemy tutaj kontynuować naszą serię. Znaczy, zaczniemy tutaj naszą serię. I mam do was małą prośbę. Żebyście pisali do... Potrzebuję waszych pomysłów do nowej serii. No już to głównie seria, która będzie polegała na tym, że będę robił wasze wyzwania w Minecrafcie albo w innych grach.
Are you ready to impress? Let's start with some basic shooting practice.
Okej, zacznijmy pierwszy mecz.
To kick the ball, draw a line.
Zajmiemy samouczek.
What a finish.
To jest pierwsze spotkanie z tą grą przeze mnie.
Now try and find the top corner. Good save.
No super, no. O nie no, nowa, no.
Great goal.
Najgorsze. No, o!
What a finish.
Widzicie? Tak się strzela profesjonalnie. I jeżeli chcecie tą serię dalej, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subika, dzwonka.
Good going so far. Now, let's pass and move. Draw a line to your teammate to pass the ball back off the post.
A ja będę dalej trafiał w poprzeczki. Napiszcie jakiś fajny komentarz.
And he scored. Play the ball into space ahead of your teammate to get a clear shot on goal.
I
Oh, nice finish.
powiedzcie, czy chcecie dalej kontynuację tej serii. A my pójdziemy sobie do Empoli. Jeśli chodzi ogólnie o mój kontakt z piłką, jeżeli ktoś się pyta, to jest bardzo dobry.
You're showing a good eye for goal. How about long pass? Draw a line to your teammate's head for an aerial cross.
Zresztą jeżeli chcecie jakieś inne gry piłkarskie, to śmiało.
This will help prevent the opposition from intercepting the ball.
Też mogę nagrać nawet FIFA, jeżeli chcecie.
And he scored!
Jeśli to podoba, możemy nagrać FIFA. Co chyba jak już to FIFA 20.
You're progressing well. Let's see to bend your shots.
Zresztą jakby ktoś się orientował w tych grach piłkarskich, niech mi napisze, ja mu przypnę serduszko.
Simply curve your line. Oh, great!
O, trzeba się nazwać. To się oczywiście nazywamy oczywiście Chipsik Pro, jakby inaczej. Zaraz numeru nie można zmienić.
Well, he'll be delighted with being offered his first professional contract of his career.
Tutaj, ale to jest nasz nowy trener, Fiona. Okej, już jesteśmy hajs, nie wiem za co. Ja nie jestem <laughs> dobry w angielskim,
It's a reserve game, so all these players play opens up a chance to score here.
ale wiem, że gramy z jakimś gównem.
Can he get a shot in? Shoots! World-class save there.
I oczywiście super. Gola nie ma.
He must score.
Strzelaj w okienko.
And he shoots.
I dobrze, i gol.
They've struck back at a level.
5 gwiazdek, z tego co widzę. Tak, 5 gwiazdek.
Kolejny mecz.
Everyone here is looking forward to this fixture today.
Okej, podamy sobie ładnie.
Chance for them now. He looks like he's trying to play it down the right wing.
Biegnę, patrzcie. Patrzcie, jaki dziki, jaki szybki.
Whipped in with pace. Tries the header. Great goal.
Jaki skuteczny. A to mój kolega.
And there it is, full time. And
O Jezu, murzyni. O, my nas nie sędziowali, bo się wkurzę.
he's been in great form so far. A fantastic opportunity now.
Okej, piękne.
Headed out.
Głównie, w sumie.
Played into the box.
No jeszcze gorzej. Dałem sobie gdzieś tam daleko.
Gets the cross in.
Na dalszy słupek.
Striker's ball. Great chance here.
To jeszcze piękny.
Off his head. And he scored.
Strzał piękny. Tam przyznać urodę niczego sobie. Zagramy Sassuolo.
He'll want to keep up the good work for this game.
To dzisiaj moich 8-0 oczywiście. Okej, idealnie rzut wolny.
Practicing his free kicks in training. Good effort. Oh, great goal. They're losing, but can they come back?
1-2. Lecimy dalej.
They're going to have to take this chance.
Po co lobować?
Pulls the trigger. They've drawn level.
Dała jeszcze słupku. Patrzymy teraz dziewiąteczka. Palermo.
Manager seems to trust this youngster's ability.
Ja chyba to się czyta.
He's on the bench, but if needed, he's ready. He's coming on to try and make a difference.
Okej, wchodzimy.
Coach is chasing the game, so good passing could get them an equaliser.
I teraz patrzcie na to. Pum, pam,
Using the width here.
ram,
Really well played.
sram.
Shoots! Keeper didn't even...
Widzicie, jeszcze 5 gwiazdek. Wykonane profesjonalnie.
He was the hero in the last.
O, mamy łysego w drużynie.
He's all warmed up and ready to go.
Pewnie pozdana.
It's all level. Can they get the breakthrough?
Tutaj, jak widzicie, piękna precyzja. Niestety piłki nie zgubiliśmy oczywiście.
Using the width here. This is good stuff.
Piękne podanie górą. I teraz piękne podanie dołem. Teraz piękny strzał.
Shoots! Oh, it's in it.
Tak jak mówiłem, piękny strzał. Tutaj coś mamy. Ja bym w ogóle najchętniej zmienił swoją twarz, bo wyglądam na jakąś 30. Ja już widzę z tym memy. Właśnie róbcie z tym memów, jak wyglądam. Nie róbcie memów z moją nową fryzurą.
He's been sensational recently. The coach thinks the youngsters to free kick.
Trzeba pokonać Skorupskiego.
He play it to a teammate. Try and get a good... Shoots!
Bo ten mi stoi.
Shoots!
No kurwa. Ach, ja może jeszcze jakiś taki, myślałem, że to jest nasz. Teraz patrzcie, pół, jakie idealne zagranie.
Zobaczcie, jaki idealny strzał.
Shoots!
Przybliż się słupku i elo. Ładne zdjęcie oczywiście. Pójdź do gazety. O, czerwoną dostaliśmy pewnie.
There's a great atmosphere here today. You can move the camera at any stage during a level by swiping left and right on the top half of the screen.
No. Piękne zagranie. Idealnie biegnie.
Can anyone get on the end of this one?
Idealne podanie górą.
Shoots! Oh, that's well over.
Nie komentujcie tego.
On the volley.
Idealny strzał.
Oh, nice finish.
Dobra, to się wytnie. Okej, lecimy na kolejny meczyk.
This youngster living up to the hype.
Pocisnąć biedaków.
This throw-in really is in a dangerous position.
To idealne zagranie na główkę mojego kolegi.
Will it lead to a goal? Throw-in taken short. Great vision there.
Myślą głową. Idealne zagranie do mnie.
And he shoots.
Idealny strzał.
Oh, nice finish there.
Idealny, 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 idealny gol.
The ref.
1-0. Koniec meczu. Okej, idziemy dalej. Ja będziemy sobie rozgrywać na jednym odcinku jeden sezon.
There's a great atmosphere here today. Everyone's hoping the pass was they're chasing that vital goal.
A póki co nie mam żadnych problemów z przejściem.
Can they do it?
<laughs> Zależnym. Czy ktoś pamięta jakiś problem?
He must score.
Bo ja żadnego. Wydaje mi się, że wszystko już powiedzieliśmy idealnie, tak samo jak tutaj.
And he shoots. Oh, it's an equaliser. It's all.
Trzeba powiedzieć. Kiwaliśmy 10. Jeszcze bramkarza strzeliliśmy, gramy z Napoli biednym.
Today's match is one not to be missed.
Bo ja
They're going to have to do something here. They're behind.
teraz trzeba to wygrać oczywiście, bo jakby inaczej. Jeśli tego nie wygram, to będzie mi smutno.
Right in field. Striker's ball.
I sobie porozmawiam z Ancelottim.
Pulls the trigger. Great save. I think it was going in.
Z tym chyba, nie wiem, co stoi sobie na bramce, czy Ospina, czy kto.
Shoots. Oh, it's hit the post.
Nie ma tylu gównianych tych bramkarzy według mnie.
And he shoots. Great save. I think it was going in.
Dobra, nie chcę. Wolę tak serduszko niż hajs. Bo musi mi starczyć na jedzenie. Na co innego.
Played into the box.
Patrzcie na to. Pum, tyłem.
Tries the header. Great finish.
Un gol i teraz comeback.
What will he decide to do with his corner? They need goals and fast. Into the danger area. Pulls the trigger. Oh, and it's saved by the goalkeeper.
Nie, no ja chcę strzelić.
On the volley. Now that's class.
Bum.
A wonderful finish. And they'll be glad to hear
Super, już przegraliśmy. Nie chcę. Jeszcze nie mam. Rozgram znowu z Sassuolo tym biednym.
they're desperate for them. Here's a great opportunity for them to take the lead now. Into the danger area.
Patrzcie, jaki idealny
Shoots. He must have seen it very late. Wonderful save.
jaki idealny strzał.
Shoots. Right, they're running rings round their opponents. Can that bit of passing grab them another goal?
Lepszego nawet w Biedronce Janusza nie znajdą.
Played wide.
Okej, piękne podanie dalekie. Tutaj.
Played into the box.
Idealne dalekie zagranie i idealny...
Tries the header. Good save.
To było.
Off his head.
Idealny strzał. Nie powiedzcie, czy ktoś... Z kim my teraz gramy? Z Mongolią. Dobra. Chyba tak się mówi. Nie wiem.
Grind out a result. They're playing it out from the back.
Nie wiem.
Can they score here?
Nie umiem wymawiać, nie jestem jakimś Włochem.
Passed out wide then. And with the defender now.
Przepraszam wszystkich. Jeśli mam jakiegoś widza we Włoszech, to nie napiszę.
Headed away.
Chcę się nauczyć. Może mnie nauczy. No nie wiem. Teraz piękne zagranie. Nie uważacie? Piękne zagranie.
Really well played.
No brawo nawet dostałem tam. Może ślepy nie jestem, albo nie jestem.
Into the danger area.
Patrzcie, jaki idealny strzał przebitkiem słupki, raczej przydalcie kogo.
Gets the header in. Oh.
Nie wiem. Dobra, gramy.
Welcome to this highly anticipated game. It's a keeper looks like he's going to launch this one upfield.
Pięknie teraz pięknie widzicie. Dobra, lecimy. Podanie oczywiście do mnie. Idziemy się. No kiwaj się, no Jezu, no.
Good clearance there.
Widzicie, jaki mój jest. Zamiast się kiwać.
Manager will be pleased with passing like that.
Postanowię sobie podawać jak jakiś. Kim ty jesteś? Jesteś napastnikiem, ty masz strzelać brameczki. Podaj mi. Dobrze, i macie mi tylko podawać mi. Jestem najlepszy. Chipsik pro najlepszy.
Get a shot in.
Jak ktoś powie inaczej, to nie wiem, co mu zrobię.
Close, but not close enough. Good effort. Great finish. It looks like the youngster seems to have picked up a slight injury.
To mu zrobię dramę na YouTube.
Now, the chance now to get the goal they so need.
Teraz patrzcie, jakiego góra strasznie dystansu.
Passed inside. Shoots! Oh, it's hit the post. It's with the striker. They've levelled the match.
No. Sorry, gościu, sorry. Nie mam problem. Okej, ostatnie dwa mecze. O Jezu, teraz z Milanem gra.
Due to his injury, the star player will have to be on. He's coming on to try and make a difference. Keeper wanting to turn defence into attack as quickly as possible.
Piątek tu gra. Powinienem piątek jeszcze strzelić, nie wiem, nieszczęście. Ja tu mam być królem strzelców, nie on.
Passed out wide then.
Okej, na Ronaldo. Broni jest Ronaldo. Jakie idealne zagranie.
Great vision there. Good effort. He got a good hand behind that. Shoots! They've levelled the match.
Idealny strzał. W komentarzu proszę serduszko dla Milanu.
Referee
I ostatni mecz. Czy jesteśmy na to gotowi? No nie, ja nie jestem. Nie wiem jakby.
Day of reckoning is here. It all comes down to this match.
Okej, trzeba idealnie podać piętką do tyłu.
The clock is ticking by. Can they get back into this game?
Cofanie. Zagranie. I piękne wyrolowanie.
Just the goalkeeper to beat, and he shoots.
Okej.
Nice finish. He's put that penalty.
1-1. Jeszcze rzut karny.
It's been given. Can they come penalty in the last few moments? Shoot! He truly is in a league of his own.
Słyszycie brawa?
There's the final.
Brawa dla naszego głównego bohatera. Okej, jeśli chcecie się przekonać, co będzie w następnym odcinku, stawcie łapkę w górę, a następny odcinek najprawdopodobniej jutro, jeżeli się nic nie zdarzy. Do zobaczenia i Elo Benz!